Cześć, siemanko, jestem matigameplaypl, a to jest kolejny, już drugi odcinek FIFA czternaście Ultimate Team. Postanowiłem, że nie będę dawał jednego meczu, tylko będę pokazywał trzy mecze i wycinał z nich mm, tylko i wyłącznie gole, jakieś tam czerwone kartki oraz żółte kartki. Sorki, że trochę mnie nie było, ale byłem na wakacjach, a poza tym zapomniałem się, zapomniałem hasła na moje konto YouTube. YouTube. No a jak jest Google Plus porąbane, no to sami wiecie, nie muszę wam chyba tego mówić. Minuta osiemnasta w pierwszym meczu i my już przegrywamy jeden do zera po strzale Marco Reusa. sześćdziesiąta piąta minuta, postanowiłem wprowadzić zmiany. Mianowicie wszedł... Kto to wszedł? Pytanie. Hulk oraz Berbatow za Koseckiego oraz Wolskiego. Jak widzicie, mam skład, polski skład, jest zbudowany tylko i wyłącznie z polskich najlepszych piłkarzy. Yy, no, brakuje jednego Ludowika Obraniaka, ale on jest na prawej pomocy, a na prawej pomocy mam oczywiście Jakuba Błaszczykowskiego. osiemdziesiąta ósma minuta, Neuer, długie podanie do Schürrle, Schürrle do Klose, ale na szczęście Mirek Klose z dziewięćdziesiąt overall, Man of the Tournament, czy coś takiego, jest na spalonym. Kolejna akcja, no i zobaczcie, co zrobił Wojtek Szczęsny. On po prostu staranował Mirka za to, że nie chce grać dla naszej reprezentacji, że nie chciał grać, a raczej, że gra dla Niemiec, bo Polska porąbany kraj nie chciała Mirka Klose. Pierwszy mecz przegrywamy niestety i postanowiłem, że kupię kogoś. Kogo kupimy? Dym, dym, dym. Maciej Rybus za Jakuba Koseckiego. No, Kosecki niezbyt dobrze mi grał. Brakuje mi jego trochę skilli, chociaż Rybus też ma tylko trzy gwiazdki sz-, sztuczek. No ale cóż, wiadomo, jedna gwiazdka zawsze coś lepiej, coś da się poskilować. Heel to heel, czy chociażby ruletkę, zwykłą ruletkę. Maciej Rybus ma troszeczkę więcej strzałów, bo chyba o pięć więcej strzałów, a za to ma o sześć mniej tempa, ale to tempo, mówiąc szczerze, nic mi nie dawało, bo tak czy siak nawet Mats Hummels potrafił dogonić e, Koseckiego. No a jakim cudem, no to nie wiem. Hmm.
Okej, drugi mecz. Eee, nazwa użytkownika Filion. Ocena osiemdziesiąt pięć, zagranie sto. I kogo my tu mamy? Boom! B P L oraz Mario Gomez bez zagrania, tak samo jak mm, Sergio Aguero. Zaczynamy w dwudziestej piątej minucie i to my zaczynamy. Wolski do Piecha, Piech przedryblował Ramiresa jak chciał. No i potężną opadającą piłką pokonał e, Petra Czech. Moja ulubiona cieszynka. <laughs> Bardzo ładnie wykonana przez jej. Powtórka akcji, no przedryblował go jak chciał. No i opadająca piłka bez szans. Petr Czech. Chwilę później bowiem w trzydziestej drugiej, no Glik bezsensowne wybicie, dośrodkowanie, Fellaini poprawia Cahill, no i niestety już remisujemy jeden do jednego. No niestety, ale tak też się dzieje po głupim wybiciu Kamila Glika. Hmm. Sześć minut później Piech, Piech biegnie na skrzydło, schodzi do środka, znaczy nie schodzi, podanie do Lewandowskiego, ale Lewandowski mintajem wykończa tę, tę sytuację. W trzydziestej dziewiątej minucie prowadzimy dwa do jednego. Mintaj. Albo rekin, jak to woli zresztą. Kolejna akcja. Piech, Arkadiusz Piech minął się z piłką Kompany, potem jeszcze tam powalił swojego na kolana. Nie, to nie Kompany, to chyba Cahill. No i lewą nogą wykańcza tę sytuację. Prowadzimy trzy do jednego. Podniesiony palec w górze w geście zwycięstwa Arka Piech. No Kompany był bez szans, bowiem siedemdziesiąt tempa kontra dziewięćdziesiąt jeden. No, nie miał największych szans, najmniejszych szans, żeby dogonić. Hmm. Przywilej korzyści, ale sędzia cofa się do akcji, Glik wybija, a jednak nie zdążył wybić. Przeci- utracono połączenie z przeciwnikiem. Nie wiem czemu, czy po prostu postanowił zrage quitować, czy co, nie wiem. Zawodnikiem meczu Lewandowski. A tu już mamy kolejny mecz. Gramy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Polakiem, Kondzio F C. No i patrzcie na ten skład. Boom! Kolumbijski atak. No niestety, trzecia minuta i Barbo, no i co może zrobić i Barbo? Czy może, no głupie pytanie, że to. Trzecia minuta, przegrywamy jeden do zera.
osiemnasta minuta, Ramos chodzi do środka, Ramos broni Wojciech Szczęsny, no i Piszczek, no po prostu spieprzył tą sytuację, za przeproszeniem oczywiście. Na szczęście tylko i wyłącznie żółta karta. Powtórka faulu, bezdyskusyjny rzut karny. Minął się z piłką. Schweinsteiger, w który róg, w który róg Schweinsteiger, a jednak Wiktor Ibarbo, nabrałem was, co nie? Gdzie, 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 gdzie? No niestety w sam środek. Wojciech Szczęsny byłby ra raczej bez szans, bowiem jak ktoś strzela pod samą poprzeczkę w fifie, no to bramkarz no będzie stała, nie wystawi rąk, bo po co? No taka jest ta FIFA. Ale piętnastka już na Ignite, bardzo na nią czekam. No i niestety Damian Perkis po naprawdę głupim faulu na Wiktorze Ibarbo dostaje czerwoną kartkę. Ibarbo, Ibarbo do środków, a raczej po takie podanie górną piłką do Ramosa na Adrian Ramos. Chyba Adrian ma, ma na imię, nie jestem pewien. Nie dam sobie głowy uciąć. Przegrywamy trzy do zera. Postanowiłem, że wprowadzę zmiany. Zmiany zawsze coś dają do mojego zespołu. Hummels, Nainggolan oraz Stefan Jovetic. Wszystkie zmiany wykorzystałem. Trzy minuty po rozpoczęciu połowy Lewandowski pięknym strzałem pokonuje bramkarza przeciwnika. I yy, no teraz już tylko przegrywamy trzy do jednego. Kolejna akcja, rzut wolny. Wykonywać będzie Marco Reus, a jednak nie. Podanie do Dawida Alaby. No a Alaba, że tak powiem, z czuba uderza po długim rogu. Wojciech Szczęsny bez szans. Stefan Jovetic, świetna piłka do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski, no jakimś cudem to wpadło, przegrywamy tylko i wyłącznie cztery do dwóch. Jeszcze tylko dwie bramki i będziemy w domu. Dokładnie. Karta Roberta Lewandowskiego jeszcze jest z Borussii Dortmund, ale jak wyjdzie z Bayeru, ba, Bayer, Bayernu Monachium, to tak czy siak nie będę go kupował, bowiem będzie bez grania. sześćdziesiąta piąta minuta, Stefan Jovetic szmatą po długim rogu pokonuje bramkarza przeciwnika. Lewandowski jakiś tam, nie wiem czy on na Allaha przeszedł, czy co. No i trzy do czterech. Lewandowski, boom, wolejem, bramkarz bez szans, hat-trick lewego. Remisujemy cztery do czterech.
Piękna akcja, dośrodkowanie chyba od Nainggolana, jeszcze tam Jovetic piłkę przejął, no i cztery do czterech. osiemdziesiąta minuta, Aubameyang faulowany, nie wiem czemu, bo przecież Aubameyang dawno już wybił piłkę. No i trochę bez sensu zachowanie Wojtka Szczęsnego, no a sędzia, według mnie to nie powinno być rzutu karnego, bowiem Aubameyang już dawno przestrzelił. No ale niestety, rzut karny musi być. Schweinsteiger, czy nie? Jednak Zazi Barbo, Barbo, gdzie strzeli. No ja oczywiście dawałem strzałkę w prawo, no ale Wojciech Szczęsny postanowił, że nie będzie się rzucać, ma na mnie, że tak powiem, wyjebane, no i doliczony czas gry, Jovetic do Nainggolana, no i Nainggolan boom wolejem daje nam remis na pięć do pięciu, daje nam szansę na powalczenie w dogrywce. Naprawdę dużo w tym meczu się działo, dużo goli, bardzo dużo goli, aż dwa rzuty karne, ale to jeszcze nie koniec, pamiętajcie, dogrywka jeszcze przed nami. Piękny wolej, no bramkarz bez szans, zdecydowanie. sto trzecia minuta. Cuadrado, Cuadrado dostaje piłkę i Barbo, podanie na tu Hummels i Piszczek, no, po prostu spieprzyli. No i jak to zmieścił Aubameyang, no to nie wiem, no. Jak to się stało, no to zupełnie nie wiem. W życiu realnym nie miałoby na pewno tak coś takiego miejsca na realnym boisku. sto dwudziesta minuta. No jednak niestety nie udało się. Przegrywamy mecz. Mecz pięć do sześciu, hat-trick Lewego oraz hat-trick Wiktora Ibarbo.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely on the way home. Thank you very much for coming. Bye-bye.
Jovetic i Nainggolan dla nas, a dla niego Ramos oraz no jeszcze ktoś tam strzela. Nie wiem. To tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek Ci się podobał, nie zapomnij dać łapki w górę. To tyle. Ja się już z Wami żegnam. Cześć!
Byliśmy świadkami zapierającego dech w piersiach spotkania. Rzadko są takie mecze jak to dzisiejsze spotkanie. Szkoda, że to już koniec. Żegnam się.